Ją ratować.
Ja też bym coś doradził, ale nie wiem co.
Możesz wracać do swojej szkoły, chłopcze.
Nie, zaczekaj, mogę się przydać. I nawet chyba wiem jak.
Pszczoła bzyczy bzz, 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 bzz.
Panie profesorze, zna pan jakieś zaklęcie, żeby ich, to znaczy nas, wysłać z powrotem na zamek?
Nic z tego. Od dawna nie zajmuję się takimi sprawami, chłopcze. Ale mogę cię przytulić, jak chcesz. To najsilniejsza magia na świecie.
Panie profesorze, proszę, ja wiem, że pan da radę.
Chyba mówię, nic z tego! Jakbym nie miał lepszego do roboty.
Ale...
A tobie co się znowu dzieje?
Tak mi jest strasznie. Strasznie! Oni muszą wrócić na zamek. Ich kraj jest w potrzebie. Bo tam jest taki niedobry pan. Boże, jakie to straszne.
No już, już, już. Uspokój się.
Nie! Czy pan nie rozumie, co mówię? Ten wstrętny pan robi wstrętne rzeczy dobrym ludziom.
O, no okaż, że trochę serca.
A oni mogą wrócić na zamek i to zmienić. Dlaczego im pan odmawia?
A bo...
A jak byłem mały, zabrali mi zajączka.
No dobrze. To ja pójdę po sprzęt.
Spoko.
No, no, no.